Łazany położone są kilkanaście kilometrów od Krakowa. Stanowią część gminy Biskupice w powiecie wielickim. Wieś położona jest na łagodnym wzgórzu należącym do Pogórza Wielickiego. Rozpościerają się stąd piękne widoki na dolinę Wisły i Raby, Pogórze Wielickie, Beskid Wyspowy. Oto najważniejsze informacje o historii i zabytkach naszej miejscowości. W Łazanach znajduje się Szkoła Podstawowa imienia Marii Konopnickiej. Uczęszczają do niej uczniowie z Łazan, Sławkowic, Jawczyc i Trąbek. W roku 1864 w kronikach parafialnych pojawiła się pierwsza informacja o szkole w Łazanach. Od tej chwili minęło 150 lat. Aby dobrze zrozumieć współczesność, warto sięgnąć do odległej przeszłości. Szkoła powstała i działała przez wiele lat dzięki wsparciu proboszczów parafii oraz właścicieli dworu. Oto kilka informacji o parafii i dworze w Łazanach. W centrum wsi znajduje się kościół pod wezwaniem Znalezienia Krzyża Świętego. Został ufundowany w XVI wieku przez Jakuba i Stanisława Lubomirskich. Wewnątrz znajduje się cenny wystrój gotycki, renesansowy i barokowy. Proboszczowie parafii troszczyli się o szkołę położoną blisko kościoła. Nieopodal szkoły znajduje się piękny dwór wzniesiony w pierwszej połowie XIX wieku. Jest śladem kultury i tradycji szlacheckiej. Mieszkańcom dworu zależało na edukacji miejscowej społeczności. Przez kilka wieków Łazany należały do różnych rodów szlacheckich. W 1536 roku wieś nabył Stanisław Lubomirski. W jego rodzinie pozostawała ponad 100 lat. Kolejnymi właścicielami majątku byli m.in. Stanisław Samuel Kalinowski i Antoni Pruszyński herbu Rawicz. W lutym 1846 roku w Łazanach zgromadzili się powstańcy krakowscy dowodzeni przez Edwarda Dembowskiego. Niestety ponieśli klęskę, walcząc z armią austriacką w bitwie pod Gdowem. W 1858 roku wieś nabył Ignacy Kruszewski, polski i belgijski generał, żołnierz powstania listopadowego. Na emigracji generał poznał króla belgijskiego, któremu pomagał tworzyć armię. Generał Kruszewski jako właściciel Łazan podarował społeczności karczmę, którą przebudowano i dostosowano do wymagań szkolnych. Od 1877 roku do II wojny światowej wieś i dwór były w posiadaniu rodziny Brzezińskich herbu Dunin. W Łazanach urodził się i spędził dzieciństwo podpułkownik Jan Dunin-Brzeziński, wybitny patriota, legionista, obrońca Lwowa, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej i kampanii wrześniowej.
Zginął w kwietniu 1940 roku jako więzień Ostaszkowa. W 1941 roku Brzezińscy zostali przez Niemców wysiedleni z Łazan. Po wojnie majątek został przejęty przez Skarb Państwa. Oto najważniejsze daty z historii naszej szkoły. Rok 1864. Pierwsza wzmianka w księgach parafialnych na temat szkoły w Łazanach. Rok 1894. Ignacy Kruszewski, właściciel dworu, przekazuje budynek karczmy na użytek szkolny. Rok 1896. Budowa nowej murowanej szkoły z inicjatywy proboszcza parafii księdza Franciszka Błachuta. Rok 1925. Przebudowa pomieszczeń szkoły dokonana przez proboszcza księdza Kucharczyka. Lata 1939-1945. Trudności w nauce w czasie trwania wojny. Niska frekwencja spowodowana powszechnym ubóstwem. Dewastacja szkoły dokonana przez stacjonujących żołnierzy niemieckich. Rok 1945. Przejęcie nadzoru nad szkołą przez władze komunistyczne. Rok 1964. Początek budowy nowej szkoły. Rok 1966. Oddanie szkoły do użytku i nadanie imienia generała Karola Świerczewskiego. Rok 1992. Nadanie szkole imienia Marii Konopnickiej.